Ostatnia próba odpalenia tego boksera nie poszła zgodnie z planem. W zasadzie to była katastrofa, ale to dzięki Wam i Waszym podpowiedziom mam teraz całą listę rzeczy, które powinienem sprawdzić. Dlatego też jestem pewien, że w tym wideo ten silnik zagada. Ja zabieram się za robotę, a Wy nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji. A pierwsza podpowiedź dotyczyła czujnika Hala, który znajduje się w aparacie zapłonowym i faktycznie ta kostka jest luźna, także podpinam. Próbuję podpiąć. Kostka podpięta. Teraz czas sprawdzić, czy to jest strzał w dziesiątkę. Podpinam żarówkę pod bezpiecznik pompy i idę przekręcić kluczyk. Mam nadzieję, że to będzie to. No, niestety, jak widzieliście, to nie to, ale mam jeszcze kilka czujników do przejrzenia, więc myślę, że w końcu ta żarówka się zaświeci. Następnym podejrzanym jest czujnik położenia wału. Wtyczka od tego czujnika jest tutaj, ale wszystko jest ładnie i wpięte, więc podejrzewam, że tu jest ok. Muszę zanurkować pod samochód, bo w zasadzie z reguły jest on gdzieś tam przy skrzyni, przy połączeniu skrzyni z silnikiem, bo ten czujnik bierze sygnał z koła zamachowego, także nurkujemy pod auto. Czujnik powinien znajdować się gdzieś tutaj. No i faktycznie jest. Nie wiem, czy widzicie. Jest. Ale raz, że nie jest przykręcony, a dwa, że chyba nie był do końca dociśnięty, więc jest duża szansa, że to jest właśnie to. Czujnik wpięty, nie pozostaje nic innego jak sprawdzić, czy to to. Żarówka siedzi na miejscu, przekręcam kluczyk, kręcę. Jest, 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 pojawiło się światło, jest! Przekaźnik ruszył, także super, nawet nie wiecie, jak się cieszę, a to wszystko dzięki waszej pomocy. O, ulżyło mi, bo myślałem, że będę musiał wymieniać kompa, a to naprawdę nie są tanie rzeczy. Składam dalej. Przekaźnik ruszył, także zszedłem piętro niżej pod samochód, żeby zobaczyć, co z pompą paliwa. Przy wcześniejszych oględzinach pompa wyglądała na nową, natomiast z tego co widzę, króciec, którym doprowadzane jest paliwo do pompy, nie ma opaski i prawdopodobnie w baku też jest pusto, więc no muszę to zweryfikować, co tutaj się dzieje i dlaczego to nie jest skręcone. Najpierw trzeba wyjąć samą pompę.
Pompa wyciągnięta. Teraz by wypadało podłączyć tutaj coś na krótko i sprawdzić, czy ta pompa w ogóle działa. Podpinam zasilanie i zobaczę, czy ta pompa działa, ale korpus wygląda na całkiem świeży, więc powinno ruszyć. No niestety pompa stoi. Pomimo tego, że jest nowa, nic się z nią nie dzieje. Także kolejny problem. Nowa pompa nie działa. Muszę ją wyciągnąć i zweryfikować, co się tam dzieje. O nie, jeszcze mi światło zgasło. Pompa wyjęta. Ubrana jest w taką gumę, która chroni przed wibracjami i hałasem. Sama pompa wygląda na nową, ale niestety jest zatarta, stoi na dębowo. Mam pewne podejrzenia, dlaczego ta pompa nadaje się tylko na złom, ale żeby to sprawdzić, muszę wrócić pod auto. A pod bakiem, na króćcu, na wężu zasilającym, o, jest taki tutaj, taki króciec wkręcany z filtrem. Przynajmniej tak wyczytałem i jego wypada wymienić albo chociaż sprawdzić. Ale znalazłem też dość duży problem. Przecięty wąż. Dlatego wiadomo, co stało się z całym paliwem i dlaczego to było odkręcone. Tak wygląda filtr, który wyjąłem z baku. Już dawno przestał spełniać swoje zadanie. Dookoła tego stelaża powinna być siatka, która wyłapuje wszelkie brudy i syf, który dostaje się do baku razem z paliwem i tym samym chroni pompę. No, bez tej siatki niestety ten filtr jest bezużyteczny i dlatego pompa się zatarła. Ciekaw jestem, ile kosztuje taki filtr. Filtry o dziwo są dostępne, ale cena robi wrażenie. Co prawda to jest pierwsze ogłoszenie, ale 428 zł.
Za coś takiego. Masakra. Z filtrem czy bez, silnik musi być odpalony. Ale najpierw muszę wyjąć bak i zmontować jakiś zastępczy układ paliwowy. Na pierwszy rzut oka na pewno ta obejma jest do zdemontowania, a czy coś jeszcze po drodze? Zaraz się okaże. Obejma zdemontowana i chyba bak się trzyma tylko na tej obejmie, bo jest luźniutki. Demontuję wtyczkę, tu jest wskaźnik poziomu paliwa. Jeszcze trzeba zdemontować kilka węży. Tak wygląda wlew paliwa. Strach pomyśleć, co będzie w baku. Z małymi problemami, ale bak wyszedł. Yeah, bak na zewnątrz. Za płukanie baku będę brał się później, ale wystarczy zobaczyć, co się wylało z niego podczas demontażu. Także wcale się nie dziwię, że pompa się zatarła, skoro filtra brak, a taki syf jest na samym początku. O, także jest co płukać. Tak wygląda zastępczy zestaw. Jakaś stara pompa, wąż, no i paliwo. Układ zmontowany, bak, przewód, pompa paliwa. Ten niebieski króciec, który tam widzicie, to jest powrót paliwa z silnika. Podłączony jest do takiego zbiornika. Także wszystko na sztukę, ale jest szansa, że to zadziała. Plan jest taki. Podpinam tą pompę na krótko, żeby troszeczkę przepchnąć paliwa, przeczyścić układ. Potem wpinam bezpiecznik i próbuję odpalić. Dobrze, znalazłem sobie plus. Podpinam na krótko bezpiecznik od pompy. O, coś się zadziało. Pompa zaczęła pracować.
Słychać, paliwo wraca do bańki, która ma być przelewem. Teraz sprawdzę, czy nie ma jakichś wycieków przy silniku. Także przy filtrze wydaje się, że jest sucho. Przede wszystkim nie czuć zapachu paliwa w komorze silnika, więc ok. Tu listwa też sucha. Tutaj sucho. Wygląda to obiecująco. Teraz postaram się pokręcić trochę silnikiem jeszcze bez założonych przewodów wysokiego napięcia, bez iskry. Dobiję ciśnienia oleju i będę próbował go uruchomić. Powiem szczerze, że stresuję się dosyć poważnie. Słychać przelew, czyli pompa paliwa działa. Ok. Tu pozostało mi wpiąć przewody wysokiego napięcia. I to jest ten czas. To jest ten czas, to jest ta chwila. Nie przedłużając, kręcę. No teraz się chyba spocę normalnie. Nie wierzę. <laughs> Odpaliło dosłownie po sekundzie kręcenia. Niesamowite, po prostu jestem w szoku. Nawet nie wiem, czy wszystkie kontrolki zgasły, bo szybko go wyłączyłem. Ale chyba pracował całkiem nieźle. Zaraz. Dobra, druga próba. Teraz spojrzę na kontrolki, czy w ogóle coś gaśnie. Działa. Działa. <coughs> Trochę się nakopciło. Działa. Boxer pracuje. Nie wiem w sumie, <clears throat> czy wszystko jest ok, czy nie, bo za szybko, żeby coś stwierdzić po takim odpaleniu. Tym bardziej na pompie zastępczej. Nie wiem, czy ciśnienia są ok. Obroty trochę falują, ale po tylu latach stania to raczej normalne.
No super, super, jestem przeszczęśliwy. A normalnie zabrało mi mowę, nie wiem co powiedzieć, ale jest, mam nadzieję, że jest sukces. Nic więcej w tym momencie nie sprawdzę, ale cieszę się niesamowicie. Brak mi słów. Totalnie brak mi słów. Wcześniej jeszcze dokleję Wam film bezpośrednio z komory silnika, bo teraz ja nawet nie wiem, jak to pracowało, ale jest, super. Co mogę powiedzieć? Obserwujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie i do następnego.